Przy drodze z Białegostoku do Hryniewicz, przy firmie Strabag, Strabag, jest taki tajemniczy, opuszczony dom. Więc pobawimy się po raz pierwszy na tym kanale w tak zwany Urbex. Jak widać, brama ekskluzywna, luksusowa, otwarta. Ludzie cały czas tu przychodzą, sobie chodzą, spacerują. Nie znam historii tego domu. Może ktoś mi opowie. Dom jest bardzo w sumie ciekawy architektonicznie. Oj, trzeba by to kręcić chyba z lampą błyskową. Zaraz będziemy sobie świecić. Widzę, że tu i piwosze, i graficiarze przebywali, robili imprezy. Kawał leśnej działki w sumie też jest. Proszę, jakie urocze balkony, patia i tak dalej. Jak widać, swego czasu był to naprawdę ekskluzywny dom, bo tak zwane łuki Karwowskiego w obszernym salonie. A to chyba nawet był taki basen schodkowy, który już zarasta. Ops, proszę. Tak, to wygląda na, na jacuzzi. Tu z tym domem połączony chyba taki jest, bo na jednej działce budynek jakiś handlowo-usługowo-produkcyjny. Proszę, obszerne podpiwniczenie.
Też graficiarze, jak widać. Przejdziemy się na górę, skoro się nie wali. No, tu dach mógłby się zawalić. Mhm. No, tak jak widać, naprawdę obszerna działka. Obszerny budynek. To chyba zejście do piwnicy. To z kolei znowu wejście na piętro. No, jeszcze zobaczmy tutaj. To wygląda tak, jakby ten budynek był budowany i był niedokończony. Postawiono mury, nie wiem, być może były okna, które zostały szyby wybite, ale ściany nieotynkowane. Tynku by chyba nie ukradli, więc Pójdziemy może jeszcze na piętro domu. Hmm. W domu to przynajmniej była instalacja elektryczna, jak widać. I szyby były na pewno, bo są pozostałości po wybijane. Tu w takim razie szło się na górę. Schody już nawet były wykończone drewnem. Proszę, rury. Na szczęście jeszcze nikt jakimś cudem złomiarze nie wycięli. Nie sprzedali na złom. Tu było to wyjście na balkon, takie schody. Tam był taras. Proszę bardzo. Też zaraz ktoś powycina metal pewnie. Zresztą dom bardzo długo już stoi, pamiętam, wiele lat opuszczony. Tu była łazienka chyba, bo pozostałości kafelków. Jak były rury, to chyba już powycinali. Czy tam jakieś grzejniki, nie wiem, kaloryfery. To proszę, jaka piękna mozaika na tarasie. A to chyba było wyjście na strych. Myślę, że to było coś w stylu tutaj na przykład jadalni. No dzisiaj to może wydaje się ten dom nie aż tak duży. Tu pewnie była kuchnia w takim razie. Ślady po grzejniku. Przesłanie antynarkotykowe.
No i to chyba tyle pierwszego tak zwanego urbexa, czyli eksploracji na tym kanale. Jak ktoś coś wie na ten temat, co, jak, dlaczego, kto właścicielem, jak to się stało się, że tyle lat stoi pusty, opuszczony. Nawet pies miał budę ocieplaną styropianem. To niech pisze w komentarzach. Może się czegoś dowiemy ciekawego na temat tego domu.